Wyobraź sobie istotę, która może utrzymać ciężar nieskończoności na swoich barkach. Istotę, która potrafi usłyszeć bicie serca motyla na drugim końcu kontynentu i która musi nieustannie, w każdej ułamkowej części sekundy, kontrolować każdy swój ruch, aby przez przypadek nie zniszczyć planety, którą przysięgła chronić. Zapomnijcie o wszystkim, co wydaje wam się, że wiecie o Supermanie z kolorowych kreskówek. Prawda o ostatnim synu Kryptona jest przerażająca. To nie jest opowieść o harcerzu. To analiza żywej baterii słonecznej o mocy, która potrafi przesuwać płyty tektoniczne, przetrwać wybuch jądrowy z przyłożenia i prześcignąć samą koncepcję czasu. Dziś zanurzymy się w brutalnych faktach, fizyce jego wyczynów z filmów i komiksów oraz psychologii Boga, który udaje człowieka. Jeśli chcecie zrozumieć prawdziwą potęgę Kal-Ela, zniszczcie przycisk subskrypcji z prędkością dźwięku, zanim zaczniemy. Wasze wsparcie znaczy dla mnie bardzo wiele. Proszę, nie zapomnijcie polubić filmu. Kocham was. To jest ostateczny dowód na to, dlaczego Superman jest królem uniwersum D C. Zaczynamy. Aby w pełni pojąć skalę mocy Clarka Kenta, musimy zrozumieć źródło jego potęgi, które wykracza poza zwykłą biologię. Jego ciało to doskonały ewolucyjny kolektor energii. Komórki kryptończyków pod wpływem żółtego słońca działają jak reaktory fuzji jądrowej o nieskończonej wydajności. To nie jest tylko siła, to generowanie biopola, które chroni wszystko, czego dotknie. W filmie Człowiek ze stali w jednej z pierwszych scen widzimy młodego, niedoświadczonego Clarka utrzymującego konstrukcję platformy wiertniczej. Ta stalowa bestia waży tysiące ton, a pod wpływem pożaru metal traci swoją integralność. Clark nie tylko utrzymuje ten ciężar, on staje się fundamentem. Fizyka mówi, że platforma powinna go zmiażdżyć lub zapaść się wokół niego, ale jego biopole utrzymuje strukturę w całości. To był dopiero początek. Prawdziwy test nadszedł w starciu z World Engine. Maszyna ta,
Zaprojektowana do terraformowania planet, zwiększała grawitację ziemską wielokrotnie, by upodobnić ją do Kryptona. Promień grawitacyjny w centrum uderzenia miał siłę zdolną spłaszczyć góry i zmienić gęstość materii na poziomie atomowym. Superman wleciał w ten promień. Leciał pod prąd, przeciwstawiając się sile, która miała zgnieść całą planetę. To nie jest zwykłe latanie. To generowanie ciągu i siły fizycznej rzędu trylionów ton, by przebić się przez barierę grawitacyjną. Zniszczył maszynę, przelatując przez nią jak pocisk, co dowodzi, że jego ciało jest twardsze niż najbardziej zaawansowane stopy metali obcych cywilizacji.
W Batman versus Superman dowiadujemy się z wycinka gazety, że Superman przesunął płytę tektoniczną, aby zapobiec trzęsieniu ziemi. Przesunięcie płyty tektonicznej to wyczyn, który stawia go w kategorii Planetary Level. Płyty ważą kwintyliony ton. Siła potrzebna do ich ruszenia, nie niszcząc przy tym skorupy ziemskiej w punkcie przyłożenia siły, wymaga precyzji i mocy, której nie posiada żaden inny bohater kinowy. Przejdźmy do jego wytrzymałości, bo to ona czyni go niemal nieśmiertelnym. W walce z Doomsdayem, potworem stworzonym do zabijania Kryptończyków, Superman został uderzony głowicą nuklearną w przestrzeni kosmicznej. Bomba atomowa wybuchła mu prosto w twarz. Widzieliśmy efekt. Jego ciało wyschło, stało się przypominające zombie, niemal martwe. Ale nie umarł. Wystarczyło kilka sekund ekspozycji na promienie słoneczne, by jego komórki zregenerowały się w tempie natychmiastowym. To kluczowy dowód. Dopóki jest słońce, Supermana nie da się zabić konwencjonalną bronią. Jego ciało po prostu zjada energię i naprawia uszkodzenia. Nawet po śmierci z rąk Doomsdaya, przebicie serca kościanym ostrzem, jego ciało nie rozkładało się. Weszło w stan głębokiej hibernacji, czekając na impuls energii, który go obudzi. W Lidze Sprawiedliwości Zacka Snydera widzimy ostateczny dowód jego dominacji. Steppenwolf, nowy Bóg,
który z łatwością pokonał całą armię Amazonek i poturbował Wonder Woman oraz Aquamana, uderza Supermana toporem w ramię. Wynik? Topór się odbija. Superman nawet nie drgnął. Jego spojrzenie w tej scenie mówi wszystko. Jesteś dla mnie niczym. Chwilę później Superman zamraża topór swoim oddechem. Jego Arctic Breath to nie jest zwykły wiatr. To powietrze schłodzone do zera absolutnego, co powoduje, że struktura molekularna metalu staje się krucha jak szkło. Następnie niszczy broń Boga gołymi rękami. W tej samej walce widzimy jego szybkość. Flash, Barry Allen, porusza się w Speed Force, gdzie czas dla reszty świata stoi w miejscu. Flash biegnie, patrząc na zamrożonych w czasie członków ligi, i nagle widzi oko Supermana. Źrenica Supermana podąża za nim. To jest jeden z najbardziej przerażających momentów w historii kina superbohaterskiego. Oznacza to, że percepcja Clarka działa w attosekundach. Potrafi dostrzec i zareagować na obiekty poruszające się z prędkością relatywistyczną. Dla niego Flash nie jest niewidzialną smugą, jest po prostu szybkim biegaczem. Superman fizycznie dorównał prędkości Flasha, co czyni go nie tylko czołgiem, ale i wyścigówką w jednym ciele.
W komiksach te wyczyny są jeszcze bardziej absurdalne. W erze New pięćdziesiąt dwa Superman trenował, wyciskając na ławce ciężar równy wadze Ziemi pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dwa tryliardy ton. Robił to przez pięć dni bez przerwy, bez dostępu do światła słonecznego, co oznaczało, że korzystał tylko ze swoich rezerw. Po pięciu dniach uronił jedną, pojedynczą kroplę potu. Zapytany, czy to jego limit, odpowiedział, że nie, po prostu tyle zmieściło się na maszynie. To sugeruje, że jego limit siły fizycznej w zasadzie nie istnieje w normalnych warunkach. Ale największym, absolutnie niedoścignionym wyczynem siłowym w historii komiksu jest sytuacja z Final Crisis Superman Beyond. Superman wraz z Shazamem musiał podnieść Księgę Nieskończonych Stron, Book of Infinite Pages. Księga ta istniała w wymiarze Limbo i zawierała każdą historię,
jaka kiedykolwiek została napisana, jest pisana i będzie napisana w całym multiwersum. Księga ta miała nieskończoną masę. Superman podniósł nieskończoność. To stawia go na poziomie siły, która łamie wszelką logikę matematyczną. Jeśli podnosisz nieskończoność, twoja siła jest nieskończona. Koniec dyskusji. Wzrok termiczny, heat vision, to kolejna broń masowego rażenia. To nie jest zwykły laser. To uwolnienie zmagazynowanej energii słonecznej w skoncentrowanej wiązce. Temperatura tej wiązki może przekraczać temperaturę jądra Słońca, a nawet osiągać temperaturę Plancka w skrajnych przypadkach. Superman może spopielić armię jednym spojrzeniem, przeciąć księżyc na pół, albo, co pokazuje jego niesamowitą kontrolę, przeprowadzić lobotomię na wrogu, jak zrobił to Manchesterowi Blackowi, wypalając mikroskopijną część mózgu bez uszkadzania czaszki czy skóry, przechodząc przez źrenicę oka. Precyzja rzędu nanometrów przy temperaturze milionów stopni. Jego słuch i wzrok działają na skalę globalną i kosmiczną. W Superman Returns widzimy scenę, gdzie Clark wylatuje ponad atmosferę, zamyka oczy i po prostu słucha. Słyszy miliony głosów, przestępstw, wołań o pomoc i jego mózg przetwarza te informacje w czasie rzeczywistym, decydując, gdzie jest najbardziej potrzebny. Potrafi usłyszeć rozmowę na innej planecie, jeśli się skupi. Widzi strukturę atomową materiałów, co pozwala mu znaleźć słabe punkty w każdej konstrukcji czy pancerzu. Ale czy jest niezniszczalny? Kryptonit to napromieniowane szczątki jego domu, które niszczą jego komórki, powodując ból i utratę mocy. Czerwone słońce, podobne do tego z Kryptona, po prostu wyłącza jego moce, czyniąc go człowiekiem. Magia omija jego naturalną odporność biologiczną, nie jest na nią uczulony, po prostu nie ma na nią specjalnej obrony, więc magiczny piorun zrani go bardziej niż atomowy.
Jednak największym ogranicznikiem Supermana nie jest kryptonit. Jest nim jego własny umysł.
To koncept znany jako World of Cardboard, świat z kartonu. W finale Justice League Unlimited w walce z Darkseidem Superman wyjaśnia swoją tragedię. Żyję w świecie zrobionym z kartonu. Zawsze muszę uważać, by czegoś nie zgnieść, by kogoś nie złamać. Nigdy nie pozwalam sobie na utratę kontroli, nawet na chwilę, bo ktoś mógłby zginąć. To jest powód, dla którego Superman często obrywa od słabszych wrogów. On instynktownie hamuje swoje ciało. Gdyby walczył z pełną siłą, każde jego uderzenie generowałoby falę uderzeniową niszczącą miasta. Każdy start do lotu powodowałby huragany. W walce z Zodem w Man of Steel widzieliśmy przebłysk tego, co się dzieje, gdy przestaje się hamować. Dwa byty o boskiej mocy zderzające się w powietrzu tworzyły fale uderzeniowe, które kruszyły szklane fasady wieżowców oddalonych o kilkaset metrów. To była walka bogów. Zod był żołnierzem wyszkolonym do zabijania, ale Superman wygrał adaptacją i determinacją. Moment skręcenia karku Zodowi był demonstracją siły fizycznej. Złamanie kości Kryptończyka jest trudniejsze niż złamanie najtwardszego diamentu. Wymagało to tytanicznego wysiłku. W komiksach istnieje wersja Supermana, która pokazuje jego ostateczny potencjał. Superman Prime One Million. Jest to Kal-El, który przeżył wszystkich swoich przyjaciół i spędził piętnaście tysięcy lat w samym jądrze Słońca, absorbując energię bez przerwy. Wyszedł stamtąd jako złota istota o mocy niemal wszechmogącej. Potrafił tworzyć życie, manipulować rzeczywistością, wskrzeszać zmarłych i posiadał moce pięciowymiarowych chochlików. To jest sufit jego ewolucji. Bóg, dla którego czas i przestrzeń nie są przeszkodą. Warto też wspomnieć o Cosmic Armor Superman, Thought Robot, bycie stworzonym przez monitorów, który jest większy niż wszechświaty i operuje na poziomie narracji, słysząc oddech czytelnika komiksu. To pokazuje, że archetyp Supermana jest najważniejszym fundamentem całego multiversum D C. Wracając na Ziemię, psychologia walki Supermana jest fascynująca.
W przeciwieństwie do Batmana, który analizuje słabości, lub Wonder Woman, która szuka otwarcia do zabójczego ciosu, Superman walczy, by obezwładnić. To sprawia, że jest przewidywalny, ale też niezwykle trudny do złamania. Jego siła woli jest tak potężna, że oparł się kontroli umysłu wielu telepatów, a nawet samej mocy pierścienia zielonej latarni. W niektórych iteracjach był w stanie go zniszczyć lub użyć bez bycia latarnią.
Jego moralność jest jego tarczą, ale i celem dla wrogów takich jak Lex Luthor czy Joker. W Injustice, kiedy ta moralność pęka, widzimy, jak łatwo Superman może podbić świat. Zajęło mu to chwilę. Zatrzymanie inwazji parademonów Darkseida poprzez spalenie ich tysięcy w kilka sekund pokazało, że jako tyran Superman jest najskuteczniejszym obrońcą Ziemi, choć za cenę wolności. Podsumowując tę analizę, Superman to definicja mocy absolutnej. Nie ma drugiego takiego bohatera, który łączyłby w sobie siłę zdolną przesuwać planety, szybkość pozwalającą na podróże w czasie i wytrzymałość, która pozwala przeżyć supernową. Jego jedyną prawdziwą słabością jest to, że tak bardzo stara się być człowiekiem. Że pije kawę, chodzi do pracy i zakochuje się w Lois Lane. To właśnie to człowieczeństwo powstrzymuje go przed staniem się potworem, który mógłby zniszczyć nas wszystkich jednym kichnięciem. Christopher Reeve dał nam Boga, który jest przyjacielem. Henry Cavill dał nam Boga, który dźwiga ciężar świata. Komiksy dają nam Boga, który nie ma limitów. Ale w każdej wersji, w każdym medium, Superman pozostaje niekwestionowanym szczytem łańcucha pokarmowego superbohaterów. Nie dlatego, że jest najsilniejszy, choć zazwyczaj jest, ale dlatego, że posiadając moc niszczenia światów, wybiera ratowanie kota z drzewa. I to jest jego największy wyczyn. Jeśli ta pozbawiona zbędnych słów, oparta na twardych dowodach analiza, otworzyła wam oczy na to, kim naprawdę jest człowiek ze stali, wiecie, co robić. Subskrypcja, łapka w górę.
Niech symbol nadziei świeci na waszych ekranach.